Siema, witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. I w tym odcinku zrobimy sobie, z tego co widzę, Raid Weekend. Także możemy już... A w ogóle ulepszył nam się Builder Hall. Dobra, to sobie później ogarnę. Halo, dobra. Teraz ogarnę sobie Raid Weekend, później te ataki i tak dalej. Okej. Halo. Myślałem, że się zacięło znowu. Dobra. Em, także zapraszam was ciągle do klubu Elita B S D, tutaj była przed chwilą pokazana. Em, zapraszam was do klubu, bo smutno mi jest tak samemu mierzyć się z przeciwnikami. Także <laughs> zapraszam, nie chcę być samotny. <laughs> Dobra, lecimy, porobimy typa tylko i, i możemy lecieć dalej. Nie wiem, nie wiem o co mi chodzi, ale mniejsza. <laughs> Dobra, dajmy tu od razu heala. <clears throat> Tak jest. Śliczne sobie rozwalają. Ja jak zwykle głos mam wyłączony. Dobra. Teraz będzie. Dobra, o, ale uniki, <laughs> tor przeszkód normalnie. Dobra, jeden wizard zginął. No dobra, no zła, no kurde. No i teraz drugi zginął. Ale ten już nie zginie. Więc nice.
I się tam przebije. No i, i tak nie będzie raczej stu procent za pierwszym podejściem, ale o nie, najgorzej, no na pewno nie będzie. Jakby zaczęły atakować e, Builder Hala czy tam coś tam, to no nie, a oni, a te gianty poszły tutaj, to marnacja czasu, no. No i co, no i nie mam teraz już Wizarda ani niczego, aby od drugiej strony zamykać. No, skiepściłem ten atak trochę. Mogłem to zrobić lepiej, dać, zostawić Wizarda i tutaj. Także mogło wszystko pójść lepiej, ale to zawsze może wszystko pójść lepiej. Ale dobra, może jeszcze zdążą? Zobaczymy. No, no. Oj, dobra, wow, przeżył na farcie. No dobra, ale nie zdążył jedynego budynku. Ja nie mogę. Dobra, trudno. Zróbmy sobie na tym koncie tylko ten rajd na, od, na odcinku. Okej, to po prostu tyle biorę i jest już zrobiony atak, tak jest na sto procent, nice, szybko poszło. <laughs> Dobra, i teraz lecimy od tej strony raczej. Dobra. Ja tutaj mam już strategię obmyślone na te basicowe, nie? No i zawsze <laughs> zapominam o tej kłodzie. <laughs> Dobra. No, kłoda, spoko.
Dobra, postaram się teraz nie rzucać już wizardów aż tak pochopnie. Okej, tutaj Crusher troszkę zada moim giantom, ale już na szczęście nie więcej. Mm, okej. I będziemy mogli dać te dwa wizardy. Dobra, pomogły trochę rozwalić. Ja sobie przybliżę w sumie, bo po co mam taki oddalony ekran. No i padają, no trzeba przyznać, te gianty, ale dobra, udało im się przebić w końcu. Tam nie ma Tesli. Tu nie ma Tesli. To zabrał gdzieś, typo. Dobra, i dwie gwiazdki są. Okej. No i w tym momencie Wizard rozwala te pozostałości i więcej już nie będzie niż pięćdziesiąt trzy procent, bo on zginie <laughs> zaraz, tak jest. Ale spoko, dwa tysiące sto. No i dobitka musi paść. I tak sobie myślę, nie no, raczej od tej strony też. No. Dobra. Raczej idziemy od tej strony. Hmm. Tam jest rozwalony murek, czyli tutaj jumpa rzucimy. Tu o. No. Dobra. Cyk.
Okej. Tak sobie myślę, gdzie rzucać heala. Tutaj rzucę. Dobra. No nie, no i najgorzej Crusher, ale się zhealują te gianty, także nie ma źle. Tylko byleby nie zmieniły targetu te budynki defen- defensywne na wizardy. No nie, no troszkę obiły, dały się obić, ale spoko, tutaj jest heal i jump. Okej. Taki spokojny odcinek, zresztą jak wszystkie. <laughs> Um, dziesięć minut już. Spoko, to potrwa do piętnastu. No i spoko. Spoko, dokładnie. Spoko, tutaj wyjdę na ten. Co ja gadam zresztą. <laughs> Dobra. Um, tutaj trzeba będzie od tej strony. Hmm. Dobra. To po jednym wizardzie damy tutaj od boku. Ok. I do środka wchodzimy. Ok. <clears throat> Kurde. Dobra, te wizardy wejdą tutaj. Ok. Nie jest to źle. No coś tam na pewno zniszczą, ale ile to już <laughs> ten kanon najgorzej, że jest, bo on ma na hita moje wizardy i właśnie mi został tylko jeden w tym momencie, już zero. Także zajebiście. <laughs> No i same gianty zostały, ale coś tam obiją. Mamy troszkę tą wioskę już zaczętą. No, no i jeszcze jeden atak został nam na tym koncie przynajmniej. <laughs> No, dawajcie tutaj, chodźcie do elity, no. Smutno mi, chodźcie do elity. Elita B S D, zapraszamy. W sensie ja zapraszam, bo tylko ja jestem aktywny w tym <laughs> momencie. Zapraszam do klubu Elita B S D. I tyle. A, jeju, zapomniałem o C W, o nie. Najgorzej. Dobra. Um, kończymy to. Kończymy ten rajd na tym koncie. Już nie rozpraszamy się. Dokładnie. No i raczej od tej samej strony pójdziemy. Hmm. Dobra. Mm. Cyk. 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 Zapomniałem o healu. Cyk. I hmm, damy jeszcze tutaj do środka jednego wizarda. Dobra. Na kanona, spoko. Na kanon karta w sensie. No nie. <laughs> No i zginęły. No nie, najgorzej. Te kanon karty to jest mój nemesis. <laughs> No, no i tyle. Ale i tak nie ma źle.
Już mamy piętnaście minut, także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Siema.